Witam was bardzo serdecznie. Tu AlbixPL i...
I Mr. Kalela.
Tak, a to jest odcinek z mojej serii Przygody na serwerach.
A moje Skyblock z Albim.
Tak. Tak, u niego, tak.
No.
I jesteśmy na wyspie Skyblock, bo to jest taki serwer. IP do tego serwera macie w opisie, bo tak musi być.
Chyba.
No. Już się zajmuję za generator kobla.
Jeszcze się rwie do roboty. Nakup trochę tego. Mi, ziemi, please. Dobra.
Poprzednie wyspy mi się bardziej podobało, teraz wymyślili jakieś takie niepodobające mi się.
Ale co?
No teraz wyspy no, te nowe.
No, wtedy były lepsze.
Tak, i trzeba było wypływać, tylko zrobić sobie dziurę tam. Tak, kiedyś były takie normalne wyspy Skyblock, a teraz wymyślili sobie jakąś dziwaczną wyspę.
No właśnie. No właśnie, teraz jest nudno.
A ja sobie drzewo zetnę.
Ej, gdzie ma być lawa? Tu.
Tam po drugiej stronie, gdzie ty jesteś. Tak, ale najpierw lepiej, żeby była woda, jak wolisz.
Dobra.
O, działa.
Ostatnio zepsułem generator, bo chciałem być panem od wymyślania.
Tak, i z lawy zrobił obsydian.
Wymyślania. Cicho, nie wszyscy nie muszą, nikt nie musi wiedzieć. Masz
Muszą wiedzieć, moi widzowie już to słyszeli.
kill off? Masz kill off?
Nie, robię, dopiero ścinam sobie drewienko. Mam drewienko.
Aha. A to ja to pościnam. Bo ja pokopię. Ej, chwilę.
Ja będę kopał kobla.
A jestem koksem, nie chce mi się iść po telefon, to zobaczę, która godzina na PSP. Dobra. To zacząć.
Jak leń. Widzicie, z jakim ja leniem gram?
O, drewno. Mam drewno, 5.
Ej, oddawaj.
Dobra, dam ci. Łap.
Dawaj. Dziękuję. Wyrzuciłem, mam sklerozę.
A pamiętasz ostatni fail? Przez chyba 10 minut męczyliśmy się, bo on mi jednego dyrta wyrzucał, a ja go nie mogłem złapać, bo do niego leciał przez...
Ja siedziałem tutaj, on był tam na piasku.
No tutaj.
Tak, ja wyrzucałem cały czas i ja to ciągle łapałem.
No właśnie.
Było przy nim, od razu przy nim, a ja to łapałem.
No właśnie.
To było dla mnie takie dziwne,
Bo to dodali w nowej wersji. Takie coś. Że...
albo po prostu jestem jak magnes.
Nie, bo to jest dodali chyba w nowej wersji, że wiesz, na przykład, bo bardzo często pomyłkowo, na przykład patrz, wyrzuciłeś coś pomyłkowo i musiałeś się o to bić, ale jak na przykład są kilka osób jest obok siebie, to wtedy ten, o to wtedy leci do właściciela, ten co wyrzucił. Rozumiesz?
No.
No, i takie coś. Dyrta zostawiamy, bo dyrt się przyda tak, żeby drzewa rosły i później sobie zrobimy hodowlę.
Tak. I od do tego generatora zmienimy go na kamienny taki.
No tak, oczywiście. Jakby coś, nic nie jemy, nie bierz ze skrzyni jedzenia, tylko...
To jest taka komenda hell.
A, zapomniałem, ja już chciałem skakać. Na bungee. Ja już się rwę do skakania.
Jak? Widzicie, z jakim samobójcą gram, on chce się sam zabić.
Ja? Al... Tak? Jest. Taki malutki cheat.
Nie jest ten, dali taki komendy, tylko i
Ej, dobra, Nie, ej, daj mi kobla. Kobla, ja pozamieniam.
Pata.
Wszystkiego ja pozamieniam. Czy ty chcesz?
Ja robię sobie kamienny kilowy.
Ej, dobra, to mi daj drewniany.
Zaraz.
Dawaj mi drewniany!
<laughs> Dam ci za parę godzin.
Nie?
Utop się! A!
Patrz co mam, patrz co mam, patrz co mam, patrz co mam. Już.
Mam tak. No.
Opy.
Skrzyni kresu mam pół staka, tak, mam tam. Jakieś rzeczy ze starych
Daj kobla, daj kobla, daj kobla, please.
Po co?
Albo ty pozamieniaj.
To skacz sobie tutaj. Tam do wody.
Jo, mam 8. Wiesz, że ja to przeżyję. Wołam.
No wiem. Okej, pomogę ci. Chciałam, żebyś się udusił tam.
Weź. Oj.
Ale taki wredny już nie będę.
Ojej, już padłem znowu. Masakra. Jestem dzisiaj taki nieogarnięty, że masakra.
To idź spać. Idź, dzieciaku.
Co ty? Nie wolno.
Ten ci się przyda.
Cicho siedź, staruchu jeden.
To koniec tego odcinka.
Nie, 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 dobra. Nie kończ, bo będzie mi smutno.
I dobrze, że ci będzie smutno.
Niedobrze.
Właśnie się dobrze, a ja powiększam już wyspę. I robimy miasto.
Już?
To będzie taki jedno, dwu, trzy odcinkowy. No, będzie 1, 2, 3, może nawet i 4 odcinki z tego serwera, a potem przejdziemy do jakiegoś innego.
Co ty gadasz? U mnie ty będziesz miał bardzo dużo, nie wiem, czy ty będziesz chciał oglądać ze mną Skyblocka nagrywać, bo tutaj będzie Skyblock. Ja będę go nagrywał z tobą.
Okej.
Nie. Pick up. A ja nie wiem, co robić. Daj mi...
A ty puszczaj bąki.
Albo ja zasadzę drzewko.
Nie, bo zniszczysz wszystko, nie mogę ci na to pozwolić. A.
Odejdź.
Lepiej mu nic nie dałeś do ręki, bo on może wszystko zepsuć.
<laughs>
Jej, duże drzewo, duże drzewo, duże drzewo.
To ty wolisz...
Moje, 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 moje.
Dobra, to ja idę kopać kobla.
Okej, zamiana. Teraz to pierwszy odcinek z serii Przygody na drzewie.
<laughs> Przygody na drzewach. Ej, można takie coś zrobić.
Ja nie będę <laughs> robił.
Ej, drzewna forteca, tak jak, nie wiem, coś takiego miał Husiek i Mr. C.
No wiem, oglądałem.
Ty oglądałeś? Myślałem, że ty tylko jakieś dziwne filmy oglądasz.
Dlaczego tu nie ma PWB? Chętnie bym ci przywalił.
No nie!
O, tak, tak. <laughs> Spalić się. Nie to. Ja lubię, jak mister cierpi.
<laughs> Cześć.
Jej, mister cierpi, mister cierpi.
<laughs> Mister cierpia.
O, przepraszam, mister Gala cierpi.
No właśnie. Ja nie jestem jakiś tam strister, pister, mister, tylko jestem Mister Galla.
Ale powiem wam pewną tajemnicę mistera Galla. Wcześniej miał nick Mister Galla 12. Nie, Mister 12.
<laughs> Mister Galla 12, no.
O. A jeszcze jedno. W opisie macie link do kanału Mister Galla, bo też nagrywa.
Spadł mi dirt. Jeden.
Zatłukę się!
Dobra, jak... O!
Sadzonka! Mam sadzonkę, mam sadzonkę.
Aha, ja miałem przenieść... Nic nie ma w tym, bo ja miałem coś przenieść. Dum, budum, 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 budum.
Ja się podsadzę. O, będzie mi tak.
<laughs> Ten się podsadza. Bez skojarzeń. Ale dobra. <sighs> Ojej.
Taki będzie tytuł pierwszego odcinka. Przygody na drzewach.
Gdzie ty jesteś, ty małpo jedna? Jesteś mał. Co ci jest? Uwaga, nagrywam z dzieckiem. Ile masz lat?
Mówiłem ci, a na odcinku nie powiem.
Czemu? Ja się przyznam.
By sobie wiedzieli o moich
W prywatnych sprawach. Prywatne sprawy.
trudne sprawy.
Albiowie sprawy. Dobra, już mogę zrobić ten, coś takiego fajowego. Dziąbo, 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 dziąbo.
Mam 18.
Czego? Ojej, jednego bloku mi zabrakło. No co za jest? To się nazywa nieszczęście.
No 18 drewna, już 19.
Ja, ale z ciebie hardcore. A będziemy...
Dzięki. I widzę wyspę z drzewa naszego.
Drzewo?
Dużą wyspę. Wow, jaka fajna. Szkoda, że tego nie widzisz. Chyba zrobię zdjęcie. O, wybaczcie. O.
Albi, akceptuj, akceptuj, bo ja chcę tam prowadzić.
O. <laughs> Masz.
Wyspa.
Odwróć się, odwróć się.
Ale wyspa masakra czarna.
Nie widzisz?
Ja jestem ślepy.
Nie. Mister Gala jest ślepy, a teraz złaź z tego drzewa.
O, jabłko, jabłko, jabłko. Hi, hi.
Złodziej jabłka!
Dam ci je.
Okej.
Czeka na ciebie w skrzyni.
Jej, zjemy je.
Nie, nie, nie. A, moje. Moje. Dobra.
Wpadłem do próżni.
Tak, na pewno. Co miałeś przy sobie?
No. Tak, ale nie zginąłem, wpisałem spawn. Okej, jestem na wyspie.
O, dziękuję ci. A tam jest jabłuszko w skrzyni, zjedz sobie je.
Dziękuję.
Specjalnie dla ciebie.
A teraz na twoich oczach patrz, jak je zjadam.
Da, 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 da.
A, dobre było.
Dobrze?
Tak.
Nie zakrztusiłeś się?
Nie.
A to szkoda.
<laughs> Bym się zakrztusił twoim jabłkiem.
Jabłko jest moje być zawsze pyszne. O Jezusiu, mamusiu, mamusiu, o Jezu. A bardzo.
Jabłuszko, mam drugie jabłuszko.
<laughs> Zobaczysz to później na moim filmie. Wyciągnąłem wodę i wlałem pod siebie.
A ja mam drugie jabłuszko.
Bo nie chciało mi się wskoczyć do tego, do...
Chcesz jabłuszko drugie?
Nie, weź sobie.
Jej, to ja zjem od razu drugie.
Dobra. A ja sobie
Nie jesteś smutny?
Nie.
Wyspa, piękna wyspa.
Nasza?
Widzę ktoś tam wyspę.
I ona jest piękna.
Nie, to chyba Mob Grinder.
A Basiu, ale z ciebie fujara. Żartuję.
Widzicie, on jest dla mnie wredny, on mnie nie lubi.
Cicha bądź ty, Albiu.
On mnie nie lubi. On mnie nie lubi. Okej, ja już chodzę, mam 25.
Masz 25 lat? Ale z ciebie staro.
Nie, ale już no normalnie, gadaj normalnie, bo mi się nie chce.
Dobra. Dawaj mojego bruk. Dobra. Daj mi bluzę. Proszę, jeden tylko, proszę, proszę, proszę.
Okej, obrzygam cię. Proszę, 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 proszę.
Jaha, kabel, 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 kabel.
Mam 25 takiego drewna, mówię o tym.
Ale... Dobra, przerób to. Albo nie. Wiesz co zrób?
Będzie węgiel. Ej, wykop mi 8 na piecyk. Albo ja sobie wykopię.
Właśnie, bo ja coś muszę zrobić.
To idź rób.
Poszło! Masz, dam ci jedno w prezencie.
Ta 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 tam tam, ta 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 tam tam, ta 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 tam tam, ta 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 tam tam.
Nie wiem, ile będzie odcinków z tego serwera, ale kilka będzie.
O, moje! Hihi, hihi, mam siedziankę. Hihi, hihi.
Ja mam 9 i mam jedno jabłuszko.
Hihi, hihi.
Chcesz? Chcesz ode mnie w prezencie?
Tak, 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 tak. A dobra, nie, zjedz se.
Chcesz?
Ja mam ciacho. Ciacho, ciacho, ciacho.
Moje jest zdrowsze.
Nieprawda, a moje pyszniejsze.
Nie, bo moje jest takie słodziutkie.
A moje kwaśniutkie.
A ja zjem sobie w wodzie. O.
A ja w lawie.
<laughs> Tak, skakuj do lawy.
<laughs> Tak?
Zjadł.
Dobra.
<laughs>
Ginę, zginę! Nic nie masz mojego?
Nie, mam hełm i twój drewniany kilo.
Fajnie, nie mamy tych, już nie mamy. A dobra, kupię się później.
Czego nie mamy?
No, 3 wiaderek tylko.
Nie, ja mam wiaderka.
O, to fajnie. To schowaj. O, daj mi moją zbroję. Albo ja sobie wpiszę.
Mam tylko hełm, zobacz, co w skrzyni jest.
O, a ja już mam zbroję.
Wiaderka niech zostaną. Zadaj mi hełm. Nie, mam... Moja zbroja nie jest w ogóle zniszczona.
A chcesz w prezencie hełmik? Chcesz? Chcesz?
Masz mączkę kostną? Jest jakaś mączka kostna?
Tak.
Mamy 7, fajnie.
Nie, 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 nie tutaj!
No i fajnie, i straciliśmy już 4. Jabłuszko spadło do próżni.
Kupi się. Tutaj wsadzaj. Wiesz czemu? Bo tam...
Nie.
Tak.
I nie wystarczyło teraz.
No to idź kupić.
Nie.
Wiesz, co ja zrobię? No czekaj.
Idź, idź.
Ej, cicho. Ja wezmę, otworzę drugiego Minecrafta. Teraz moi widzowie to widzą. Dobra, to by było, moi widzowie, na tyle. Trochę fail, ale dobra. Na tyle, na razie i cześć. Ty jeszcze to nagrywasz?
I już kończę.